Prezentuję gołębia o numerze 93. Jest to niebieska pstra samica, kolejna wnuczka czterech jedynek, a konkretnie córka pełnego brata matki Eliota, samca 5239. Przez ostatnie 3 lata 4 gołębie z tego samca i też z matki tej samicy zdobyły już 4 razy pierwszy konkurs. Także naprawdę, naprawdę rewelacyjne gołębie, super przekazują. Matka wywodzi się z gołębi Kazim Celika. Zresztą samica 12056, która jest najlepszym lotnikiem oddziału, a jest półsiostrą dla Eliota, też ma dół z Kazim Celika, także rewelacyjne gołębie.